Jak ulokować oszczędności w sposób zyskowny, bezpieczny i anonimowy? Najbardziej pewny i sprawdzony sposób to zakup nieruchomości. Znaleźliśmy dla Ciebie opcję z niskimi kosztami podatków i utrzymania. Wykończone apartamenty z widokiem na morze w zamkniętym kompleksie z pełną infrastrukturą. W pobliżu najczystsze plaże, promenady, znane atrakcje turystyczne, sklepy i restauracje. Wysokie zapotrzebowanie na wynajem, dochód od 14 tysięcy euro. Koszty niższe niż w krajach europejskich. Wpłata początkowa to 35%, rata bez odsetek na 3 lata. Apartamenty oddawane są w stanie pod klucz z meblami. Można je wynajmować od razu po odbiorze kluczy. Okres pełnego zwrotu z inwestycji tylko 8 lat. Chcesz dowiedzieć się więcej o nieruchomościach na Cyprze Północnym? Zostaw plus pod tym filmem, aby otrzymać bezpłatną konsultację od wiodącego eksperta Biura Nieruchomości Cyprus Life.